Witam w kolejnym odcinku. Najczęstsze błędy, które popełniają ludzie, którzy sprzedają. Kolejnym wyzwaniem to jest nie zapytam, bo nie wypada. Nie zapytam, jakie jest realne wyzwanie po stronie klienta, bo nie wypada. Nie zapytam, kto poza panem podejmuje decyzję, bo nie wypada. Nie zapytam, jakimi środkami pan dysponuje, bo nie wypada. Nie zapytam, czy chce pan realnie nawiązać współpracę, bo nie wypada. Obawa przed zadawaniem pytań myślę, że jest związana z systemem edukacji. W szkole nie jest promowane zadawanie trudnych i odważnych pytań, tylko odpowiedź na zadane przez nauczyciela pytanie. W związku z tym ludzie nie są przyzwyczajeni do zadawania pytań, które odkrywają rzeczywistość po stronie mojego rozmówcy. W trakcie warsztatów sprzedażowych, które prowadzę, dosyć często prowadzę takie ćwiczenie, gdzie zadaję ludziom pytanie. Słuchajcie, jakie są trudne pytania, które chcielibyście zadać klientowi, ale boicie się zadać, bo uważacie, że nie wypada? Pamiętam jak dziś, jak jedna z uczestniczek szkolenia powiedziała: słuchajcie, dla mnie nie ma trudnych pytań w procesie sprzedażowym. W związku z tym, przed spotkaniem z klientem zastanów się, jakie informacje chciałbyś uzyskać od klienta, żeby móc zaproponować dla niego najlepsze rozwiązanie i wiedzieć, czy jest szansa do nawiązania waszej wzajemnej współpracy. Zapewne chciałbyś się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja po stronie klienta, z jakimi mierzy się wyzwaniami, czy jest zainteresowany realną zmianą sytuacji, ile chciałby wydać na potencjalne rozwiązanie, jak wygląda u niego proces decyzyjny, z kim jeszcze poza tobą rozmawia. Najgorszą odpowiedzią w sytuacji zadania tak zwanego trudnego pytania jest odpowiedź ze strony klienta. Wolałbym na tym etapie nie udzielać tych informacji. Pytanie zatem, czy jesteś gotowy ponieść takie ryzyko? Jeśli chciałbyś się nauczyć, w jaki sposób zadawać tak zwane trudne pytania w procesie sprzedażowym, to zapraszam do nas na szkolenia.